Atmosfera jest bardzo gorąca przed ostatnią konkurencją sportową, bo ta konkurencja wyłoni zwycięzców naszej zabawy. Spójrzmy na tablicę wyników. Na prowadzeniu z dorobkiem 37 punktów ex aequo dwie szkoły. Szkoła Podstawowa numer 35 oraz Szkoła Podstawowa numer 3. Na drugim miejscu z dorobkiem 31 punktów Szkoła Podstawowa numer 9. Zawodnicy z dziewiątki będą starali się teraz popsuć szyki rywalom z 35 i z 9. Zobaczymy. Konkurencja z udziałem klas siódmych. Jazda na deskorolkach, ale trochę w innym stylu. Uwaga, na miejsca, start! Zawodnicy jadą na deskorolkach, na brzuchach, przejeżdżają pod trzema płotkami, dojeżdżają do chorągiewek na półmetku, tu wstają, zabierają deskorolki i powracają na linię startu i mety. I na razie trwa walka o zwycięstwo w tej konkurencji w całych siódmych potach pomiędzy szkołą podstawową numer 3 i szkołą podstawową numer 35. No i teraz trójka zdecydowanie wychodzi na prowadzenie. Na drugim miejscu jest szkoła podstawowa numer 9. Na trzeciej pozycji szkoła podstawowa numer 35. Ale nie wiadomo, czy to tak się skończy. Tu jest jeszcze wszystko możliwe. Oj, fatalnie! Zawodniczka ze szkoły podstawowej numer 3 przewróciła tyczkę, musi ją postawić. Dobrze, że ta konstrukcja się nie zburzyła. Podnosi nogi i to dlatego właśnie zaczepiła o jedną z tyczek. Straciła trójka prowadzenie. Coś niesamowitego. I teraz na pierwszej pozycji równo szkoła podstawowa numer 35, szkoła podstawowa numer 9, a także szkoła podstawowa numer 9. Dziewiątka odrabia straty. Wychodzi znowu na prowadzenie. Coś nieprawdopodobnego. Zawodnik z 35 ma problemy, nie może dojechać. No i teraz trójka na prowadzeniu. Coś niesamowitego. Trójka prowadziła, później straciła to prowadzenie. Fatalny błąd jednej zawodniczki, ale wszystko już jest w początku. I zacięta walka o zwycięstwo w tej konkurencji pomiędzy szkołą podstawową numer 3 i szkołą podstawową numer 9. Ostatnie zmiany wyruszają na trasę. Dziewiątka prowadzi, trójka na drugim miejscu, 35 na trzeciej pozycji, ale może jeszcze przegonić, może trójkę przegonić. Fantastycznie zawodnik z 35 i wyprzedza zawodnika z trójki. I koniec! Coś niesamowitego. 35, dziewiąta i trójka. Taka chyba była kolejność. Trafił! Remis 1-1. I strzelamy dalej do skutku. Prosimy, kolejny raz strzela zawodnik 68. Strzelamy do skutku. Nie udało się trafić. Nie udało się trafić zawodnikowi szkoły podstawowej numer 68, niestety. I teraz zawodnik szkoły podstawowej numer 35. Prosimy bardzo. Jeżeli trafi, to 35 zwycięży. Jeżeli nie trafi, to strzelamy dalej.
Trafił! Szkoła Podstawowa numer 35 zwycięża w dogrywce i zwycięża w finale Siódmych Potów w Szczecinie. Niestety 68 się nie udało, ale 68 walczyła wspaniale. Uległa dopiero po dogrywce. Gratulacje teraz od 68 dla zwycięzców. Dziękujemy. Brawo.